Zadanie szóste. Wyznacz wartość podanych liczb. No i tutaj wydaje się to być proste. Popatrzmy na podpunkt A. Tutaj mamy 4 do potęgi drugiej. I faktycznie nie jest to takie trudne, ponieważ 4 do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co 4 razy 4, czyli 16. Ale co my tutaj możemy zrobić? My możemy liczbę 4 przekształcić. W jaki sposób? Pamiętajmy o tym, że liczba 4 to jest dokładnie to samo co 2 do potęgi drugiej. W związku z powyższym, tutaj mając 4 do potęgi drugiej, ja podstawę potęgi, czyli 4, mogę zapisać jako 2 do potęgi drugiej. I tak też zapiszę. Zapiszmy tutaj 2 do potęgi drugiej. I teraz popatrzmy, to 2 do potęgi drugiej to jest nasze 4, ale został nam wykładnik równy 2, który muszę przepisać i przepisuję go poza nawiasem. Takim sposobem ja uzyskałam podwójne potęgowanie, czyli stosuję ten wzór, co oznacza, że w podstawie potęgi pozostaje mi ta sama liczba, a wykładniki muszę przez siebie przemnożyć, czyli uzyskuję 2 do potęgi czwartej, co oznacza, że liczbę 2 muszę przemnożyć przez siebie czterokrotnie. No i popatrzmy, 2 razy 2 jest równe liczbie 4 i to 2 razy 2 też jest równe liczbie 4, czyli tutaj możemy zapisać, że uzyskujemy 4 razy 4, czyli dokładnie to, co mamy tutaj, czyli 4 do potęgi drugiej, która jest równa liczbie 16. Popatrzmy teraz na podpunkt B. W podpunkcie B mamy 4 do potęgi drugiej i do potęgi trzeciej. No i tutaj od razu widzimy, że mamy takie podwójne potęgowanie, czyli możemy tutaj przemnożyć te wykładniki przez siebie, uzyskując na tej podstawie 4 do potęgi 2 razy 3, czyli 4 do potęgi szóstej. No ale pamiętajmy o tym, że 4 to jest dokładnie to samo co 2 razy 2. W związku z powyższym tu możemy zapisać, że uzyskujemy 2 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi szóstej, czyli znowu mamy takie podwójne potęgowanie, w wyniku czego uzyskujemy tutaj 2 do potęgi 12. Co to dla nas oznacza? Dla nas to oznacza tyle, że 4 do potęgi szóstej to jest tyle samo co 2 do potęgi 12. No i tutaj już nie będziemy liczyć wartości tych wyrażeń, będą to duże liczby, w związku z powyższym wartości tych potęg tutaj pozostawiamy w takiej postaci, w jakiej one się tutaj znajdują.